W Legnicy ani grama śniegu, a Karpacz przywitał nas piękną zimą. W ciągu nocy spadło tutaj kilkanaście centymetrów śniegu. Jak co roku przyjeżdżamy właśnie w to miejsce, aby przedstawić Państwu relację z obozu zimowego studentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Zapraszamy. Jaki jest plan tego obozu?
W Karpaczu jesteśmy chyba po raz szósty rok z rzędu. W tym roku mamy 88 studentów. Są to studenci dwóch kierunków, kierunku turystyka i rekreacja oraz kierunku ratownictwo medyczne. I oni odbywają te zajęcia programowe, które są w planie studiów na tych kierunkach.
Studenci oprócz nauki jazdy na nartach zjazdowych i biegowych w czasie tygodniowego obozu mają zajęcia z goprowcem. Dowiadują się, jak radzić sobie w ekstremalnych sytuacjach w górach, a studenci turystyki poznają, jak można urozmaicić zimowy pobyt w górach.
Bogaty program, studenci praktycznie od rana do wieczora są zajęci.
W Karpaczu jesteśmy po godzinie 9. Jedną ze studenckich grup spotykamy na stoku narciarskim. Dla większości to pierwszy kontakt z nartami, więc nie obywa się bez upadków.
On się uśmiechał, dlatego zjechał do tyłu. Wczoraj mieliśmy praktycznie jesień albo wiosnę wczesną, dzisiaj jak widać zima. Co prawda śnieg jest świeży i jest niewyratrakowany przez to, ale dla studentów, którzy zaczynają, to myślę, że bezpiecznie, miękkie lądowanie, spokojnie się jeździ, także dadzą radę, jeżeli się śnieg utrzyma. Na to mamy nadzieję.
To dzisiaj jakie ćwiczenia, jakie zajęcia, jakie umiejętności studenci nabędą?
No dzisiaj podstawowe umiejętności, oswajanie ze sprzętem i nauka pługu hamującego, ewentualnie skręt z pługu. Także to jedyne, co dzisiaj możemy zrobić, jak w tej grupie widać. Powoli, powoli, bo są to studenci, którzy wcześniej nie jeździli na nartach, ale tydzień czasu wystarczy.
Idziemy popytać studentów o pierwsze wrażenia. Powiedz, co największe kłopoty sprawia?
To, że jestem pierwszy raz w życiu na nartach. <laughs> Ogólnie to utrzymanie równowagi i hamowanie.
Powiedz, często lądujesz na śniegu?
Cały czas, <laughs> co zjazd.
Na nartach pierwszy raz?
Tak, pierwszy raz, drugi dzień.
Drugi dzień. No i co, jakie wrażenia?
No powoli jakieś rezultaty są. Krok po kroku. Jakoś się nauczę.
To powiedz, jak ta nauka, jak sobie wyobrażałaś jazdę na nartach, jak jest w praktyce?
No ja sobie wyobrażałam, że to będzie o wiele prostsze, ale to jak na początkującego to nie jest jednak tak łatwo. Ale będzie dobrze.
Jest bardzo fajnie, mi się bardzo podoba tutaj. Nauczę się w końcu na nartach jeździć, jest bardzo fajnie, naprawdę.
To co macie oprócz zajęć takich narciarskich, jakie jeszcze zajęcia was czekają popołudniami?
Organizować czas wolny jeszcze tutaj dla studentów, takie zajęcia, integracja i to wszystko.
A powiedz, dlaczego wybrałaś właśnie turystykę i chciałaś ten kierunek studiować?
I biegowe narty. No bo uwielbiam sport, lubię podróżować, to wszystko.
I co, jesteś na drugim roku, po 2 latach studiów, uważasz, że to właśnie był dobry wybór?
Tak, bardzo dobry, bardzo mi się tutaj podoba.
Warunki na początku wydawało się, że będą złe, są dobre.
Oj, wczoraj to byśmy przerażeni byliśmy, co tutaj zobaczyliśmy, bo było i mokro, tego śniegu nie było dużo. W nocy spadło, także mamy przepiękną zimę i doskonałe warunki.
Instruktorzy zapewniają, że w ciągu kilku godzin są w stanie przekazać podstawowe informacje, dzięki którym jazda na nartach nie będzie czarną magią.
Zaczynamy od podstaw, od początku, od poruszania się na nartach, obroty, podchodzenie, zwroty, no i jazda oporowa, technika płużna. No i myślę, że już pod koniec zajęć, bo mamy kilka tych godzin, że będą swobodnie już skręcać w prawo, w lewo.
Teraz przenosimy się kilkaset metrów dalej, aby dotrzeć do trasy narciarskiej. Tam inną grupę studentów trenuje Stanisław Michoń, wielokrotny mistrz biegów piastów oraz od ponad 30 lat trener. Biegówki wydają się zdecydowanie łatwiejszym sportem. Biegówki są coraz popularniejsze, coraz więcej ludzi zakłada te narty na nogi. O czym należy pamiętać, jakie są podstawowe zasady i czy można w parę godzin, w parę dni nauczyć się jazdy?
Tak, jest to proste. Ta młodzież, która tutaj ze mną ćwiczy w tej chwili od 2 godzin, Pierwszy raz zapięła narty i już nieźle sobie radzą. Najważniejsze, żeby poczuć luz w stawie kolanowym, żeby nie na prostych nogach, troszeczkę równowagi. Kto ma więcej równowagi już naturalnie, to lepiej mu to wychodzi, a te osoby, które mniej tej równowagi, muszą po prostu poćwiczyć dłużej.
Czyli podobnie jak na nartach zjazdowych, ugięte nogi, aby była taka swego rodzaju amortyzacja. Co jeszcze?
Ruch na przemian stronny, taki jak wędrujemy, bo jest to zbliżony po prostu do marszu, tylko tu dochodzi jeszcze suwanie nartami i cała sztuka polega na tym, że na dobrych warunkach, jak są tory, to możemy się swobodnie poruszać bez żadnego problemu.
Jakim stylem uczą się tutaj studenci jazdy?
Studenci te podstawowe kroki stylem klasycznym, na przemian stronna praca ramion, troszeczkę pchania oburącz i to są te podstawowe takie kroki. Nic wielkiego tutaj z nimi nie możemy zrobić, a później mogą już, znając te podstawy, mogą doskonalić to w Jakuszycach na bardzo fajnych trasach turystycznych.
Wydaje się proste. Sprawdźmy, czy rzeczywiście po 2 godzinach jazdy studenci na nartach czują się już pewnie. Na nartach pierwszy raz?
Tak.
Co, jak? Trudno, łatwo, szybko to idzie? Łatwy sport?
Początki były trudne, ale już teraz coraz lepiej.
Pierwszy raz także.
To często przewrotki, czy raczej się trzymasz?
Kilka razy mi się tylko zdarzyło, także nie jest źle.
Powiedz, jakie zasady najważniejsze, żeby dobrze jeździć? Co wam trener przekazuje?
Na ugiętych kolanach, troszeczkę. I albo do przodu.
Często zdarzają się upadki?
No, w sumie często.
Powiedz, dlaczego do tych upadków dochodzi, o czym trzeba pamiętać, co mówi trener, aby do takich upadków dochodziło jak najrzadziej?
No, jak najrzadziej no, trzeba mieć jednak ugięte kolana. Człowiek, próbując się ratować, prostuje się. No i to jest przyczyna najczęstszych upadków, bo tego nie powinno się robić.
To powiedz, ile jeszcze potrzebujesz godzin, żeby czuć się na tych nartach w miarę pewnie i...
To znaczy, no, upadki się będą zdarzać zawsze, ale myślę, że mamy tak dobrego trenera, że jeszcze chwila i musimy przystępować do zaliczenia.
Podoba ci się ten sport?
Bardzo. Jestem pierwszy raz na biegówkach, ale myślę, że to jednak będzie częściej.
Trzeba kontrolować ruchy nóg i kijków, żeby się nie wywrócić, żeby mieć też równowagę. Utrzymanie równowagi jest najłatwiejsze, bo bardzo, znaczy najtrudniejsze, bo bardzo łatwo się wywrócić, tak jak widzieliśmy.
I co myślisz, że jak tutaj ten obóz się skończy, to czasami sama też się wybierzesz na biegówki? Spodobało się na tyle, że myślisz, że warto pojeździć w wolnym czasie?
Spodobało się i myślę, że się wybiorę. Może nie w tym roku, ale w przyszłym.
Na biegówkach, a no na tych w ogóle pierwszy raz, jeszcze nigdy nie miałam okazji skorzystania.
I właśnie te studia pomogły korzystać z tej okazji. Bardzo ciekawy kierunek, polecam.
To powiedz, takie sporty zimowe, co ci się bardziej podoba, narty biegowe czy narty zjazdowe?
Ogólnie mieliśmy jedną na razie zajęcia z nart zjazdowych, to jeszcze nie miałam tak jakby zapoznać się z tymi nartami. A narty biegowe oczywiście <laughs> łatwo można się wywrócić na nich, ale i to, i to są fajną naprawdę zabawą.
Powiedz, jak zjazdówki czy bardziej biegówki?
Jednak chyba biegówki.
Dlaczego wybierasz biegówki?
Jest dużo łatwiej. W nartach jednak te buty czasami cisną i no tutaj jednak jeździmy po torach, jest dużo łatwiej.
W czasie, kiedy część studentów doskonali swoje narciarskie umiejętności, inna grupa ma zajęcia w ośrodku wypoczynkowym. Studenci mogą zapoznać się na przykład z pracą GOPR-u.
Tak, zajęcia są prowadzone i na zasadzie zajęć teoretycznych, czyli historia GOPR-u, przypomnienie, czym jest GOPR, po co jest ta organizacja, jak działa, plus zajęcia w terenie. No, dzisiaj nam dopisało, śnieg nam zaczyna padać, więc troszeczkę poruszania się w terenie zimowym, poruszania się bezpiecznego po górach, no, żeby już później jak pójdą sami gdzieś, żeby potrafili cokolwiek sobie poradzić, wezwać pomoc i umieć się przemieszczać i działać. No troszeczkę też chcemy zahaczyć o temat lawinowy, natomiast no, jest to kwestia poczekania. Zobaczymy, co się stanie z zimą.
Czyli jakich takich konkretnie umiejętności będą po tym kursie mieli studenci tygodniowym, a więc pewnie tych godzin nie jest wiele, ale co się uda im przekazać i gdy znajdą się w sytuacji, gdzie będzie trzeba udzielić komuś pomocy, co będą potrafili zrobić?
Przede wszystkim będą potrafili wezwać, wiedzieć, do kogo się zgłosić o tą pomoc, jak zadziałać i jak w tych pierwszych minutach od jakiegokolwiek zdarzenia podjąć jakikolwiek, no będą to ratownicy medyczni z wykształcenia, na to się szkolą, na to się uczą, więc ta ich wiedza medyczna zdobyta na uczelni, plus to, co ja im postaram się przekazać na zasadzie, jak zachować się w górach, jak pomóc ludziom w górach, no jest w stanie uratować wiele, wiele istnień, także zobaczymy, no, taka wiedza myślę, że im pomoże, żeby chociażby prawidłowo wezwać pomoc, nie?
Ratownicy jako przyszli profesjonaliści będą udzielać pomocy nie tylko w mieście, w terenach nizinnych, ale także muszą zapoznać się z różnymi technikami udzielania pomocy w górach. Dlatego tutaj mają zajęcia z GOPR-em, zapoznajemy ich z technikami linowymi, jak transportować pacjenta poszkodowanego ze stoku, uczą się jeździć na nartach, także cały zakres zimowych obowiązków dla ratownika.
Po kilku godzinach zajęć studenci mają kilka minut przerwy i mogą posiedzieć w pokojach.
Powiedz, jak po tym treningu dzisiaj biegówki, zmęczeni trochę?
Nie, dzisiaj miałam zjazdówki. Zjazdówki. Zmęczona lekko, jakieś tam kontuzje, ale ogólnie było super. I jestem zadowolona.
To jaki plan jeszcze na dzisiaj? Chwilę tutaj w pokoju i co dalej na dzisiejszego dnia?
Obiad, a po obiedzie znowu zjazdówki. Dla odmiany. <laughs> A potem impreza jakaś integracyjna. Ktoś chyba z turystyki i rekreacji organizuje.
Znaczy, dlaczego zdecydowałaś się na ratownictwo medyczne?
No ja się zdecydowałam na ratownictwo medyczne po to, żeby pomagać ludziom, zwłaszcza tym, którzy ulegają wypadkom. Bardzo by mnie interesowała praca w pogotowiu ratunkowym.
Jak się mieszka, jak pokoiki, jaka atmosfera tutaj panuje w obiekcie między studentami?
Pokoje są super, naprawdę jestem bardzo mile zaskoczona. Spodziewałam się jakichś baraków i tym podobnych historii, ale jest naprawdę super. Jedzenie jest pyszne, a atmosfera jest między nami bardzo fajna.
A powiedz, dlaczego ty się zdecydowałaś na te studia, ten kierunek, dlaczego akurat turystyka?
Ratownictwo.
Ratownictwo, przepraszam, ratownictwo.
Ratownictwo. Bo uwielbiam medycynę i zawsze wiedziałam, że pójdę na kierunek związany z medycyną. I nikt mnie od tego nie odwiedzie.
To gdzie byś chciała pracować konkretnie?
W szpitalnym oddziale ratunkowym.
Takie obozy na kierunku turystyka i ratownictwo medyczne nie są obowiązkowe. Ministerstwo Nauki daje uczelniom wolną rękę. Legnicka PWSZ zdecydowała się je utrzymać i kontynuować.
My zachowaliśmy jako nieliczna uczelnia w Polsce obozy, uznając, że te doświadczenia na obozach zdobyte pomogą im później w przyszłej pracy.
Takie umiejętności z pewnością się przydadzą. Po chwili oddechu studenci spotykają się na stołówce, aby uzupełnić kalorie i ponownie czeka ich trening na stoku. My z obozem i studentami się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym kwadransie za 2 tygodnie.